Respie na helce, tak?
Tak, tak.
Tak.
Tak, tak, na helkę.
Dobra, luzik.
I leć, leć za kurachem.
I zrzucają cię nad A.
Za Javelinem kuracha leć.
Na D D cię zrzucam.
A T K bierze jeta i się rozbija na C?
Ty, zmieniło mapę na metro.
Ej, mi też się metro ładuje. Dobra, już kurwa, bez pompy.
Raz, kto jeszcze?
Dobra, gumek, gumek. Dawaj, jedziemy.
Dawać chłopaki. Na ich mapce nie widzę, gdzie jadą pojazdy.
Desantuj się oknem.
Ich
Dobra, dawaj panowie.
Dobra,
Kiba,
czołgi law jadą
lecę.
dawaj.
do B. Dwa razem jadą. Ich czołgi law jadą razem do punktu.
Zaznaczę cię, bo nie widzę.
Nie mogę, wiesz co, jak na mapce widziałem.
Zaznaczcie cię.
Law po prawej, law po prawej.
Dobra.
Zaselektować, jest zaselektowane.
Kiba, weź dalej C.
Czekaj.
Piechota, law ciągle napierdziela.
Dawaj, dobijaj go, Alu. Dobijaj go, Alu.
Dobra, lawa nie ma.
Law rozwalony. Lawa nie ma.
Jeszcze czołg, jeszcze czołg.
Gdzie jest czołg?
Jeszcze czołg jest pod flagą.
Cezario, plantuj C cztery, C cztery.
Pomóż Heniu, pod flagą samą.
Piechota.
Samą flagą, nie mogę go zaselektować.
Dobra, czołg rozwalony.
Naprawiają go.
Dobra.
Dobra, nie mają pojazdów.
Sama piechota.
Nie mają pojazdów.
Sama piechota została.
Cofamy się. Cofamy się to za pojazdami.
sto procent.
Tam jest piechota. Jeszcze na punkcie.
Kiba, trzymaj moją lewą.
Miny na C postawili.
O kurwa. Sorry, Robson.
Alu, dawaj, może na Transformersy wjedziemy.
Postaram się, Heniu, coś spotować i mówić, gdzie to jest.
Kurach, będziemy na pod... Przekażcie Kurachowi, że jesteśmy na Transformerach, żeby się kręcił kolawa.
Kur...
Tutaj na górze.
Kurak, law jest, law jest na transformerach.
Piechota za filarem zaznaczona.
Biegnę budową.
Dobra.
Heniu, jesteś czołgiem.
Są tam w budynkach. Miny są na podjeździe, uwaga. Do C.
Dobra, zniszczę.
Zobaczę coś apteczkę tutaj.
Dobra, ja jakby to jestem tutaj.
I dużo selektu, dużo selektu, chłopaki. Ja nakurwiam cały czas tutaj z góry.
Ja też. Spamuję. He...
O, zaznaczyłem coś.
Heniu, może wycofaj się na drogę. Zobaczymy, co tam się, bo coś tutaj spokojnie jest.
Czołg jedzie. Czołg na nasz punkt jedzie.
Może coś tam jedzie.
Nie, na B jedzie las.
Czołg na nasz punkt jedzie.
Czołg na nas tu?
Y
Nie.
Nie, nie, las na B.
Nie, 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 nie.
Law na B.
Spokój, spokój.
Cofam, cofam.
Law jedzie na B autostradą.
Heniu, nie stój na naszych minach, bo będzie dupa.
Law na B jedzie.
Law jedzie do B.
Czekaj, Alu.
Muszę cofnąć. No.
Kiba, cofnij tutaj do mnie, Skiba, nie wychodź tak, bo się strzelają do siebie z góry.
Dobra, wiesz co, wysiądę, za, zapodam mu Javelina.
Las ciągle na tej autostradzie jest.
Już go bierzemy, dawaj go, Alu.
sto procent.
Wyskoczę z tyłu, pomóż kurach naprawiać z tyłu jak coś.
Już się jara.
Teraz z lawem.
Naprawiają go.
Walczymy teraz z lawem.
Kurwa. Naprawiają lawa.
Kurach, dawaj naprawę.
Dobra, nie ma lawy.
Spoko, luz.
Nie ma lawa.
Strony. Te, te walą bazukami.
Dobra.
Cofam, cofam, weź na bok.
Zawalą bazukami z góry.
Dobra, nie widzą.
Czołg jedzie na...
Alu jestem.
Czołg jedzie wam na plecy.
Yy, uważaj, czołg, czołg Heniu.
Widzicie czołg?
Czołg
Czołg na A jedzie.
Heniu,
na plecy jedzie!
Czołg masz na plecach.
za tobą.
Na plecy!
Dobra, dobra, dobra.
Niech przejedzie, tam
Cezario,
Uważaj na miny, bo nas
jest min. Puśćcie go na miny.
Pomóżcie R P G. Pomóżcie R P G.
rozkurzą od razu.
Chyba nie wychodź, Skiba, nie opuszczaj mnie tak bardzo, bo ty wychodzisz za mocno.
Z góry ty cały czas bazukami spamują.
Przejechał czołg.
Wjeżdża na...
Jedzie czołg, jedzie czołg.
T K, zostańcie. Adi, T K.
Alu, alu, wycofaj, tu pod nami...
Jestem.
A, dobra, zniszczyłeś.
Dobra, dobra. Idziemy, idziemy.
To pod nami gościu biega. Dawaj tego wodnika.
Czołg ładnie.
Dobra, czołg zniszczony, naprawiają go tam.
Piechota.
Wysiadł, na lewo po.
Dobra.
Dobra, chłopaki, jest dobrze. O, ogarnięte jest na A, dajcie info, czy jest spokój całkowity.
Tak, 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 na A jest
Tak, A jest okej.
Dobra.
A jest ogarnięte.
czyściutko.
Piechota biegnie. Czołg biegają na most.
Chłopaki, spróbujemy im może
Biorę...
Las na wiadukcie.
pod C C podejść trochę bliżej? Czy nie? Bo na razie widzę, że od początku mapy trzymamy dwa punkty.
Biorę Humvee. I...
Na razie nie, na razie nie, spokojnie.
Może spróbujemy. Dobra.
Chyba nie wychodź tak mocno na C, okej?
Wiesz co,
Na
Alu, Alu,
Heniek, może
B.
rozwal tą minę jedną tutaj.
podjedziemy tam na, na, z
Jak możesz. Dobra, rozwalona.
Gdzie?
tyłu, żeby osłaniać. Oni tutaj już, Alu tutaj trzyma.
Rozwalona. Podjedź Alu tutaj na ten.
Chodź do tyłu, tam przytrzymamy.
Kupę piechoty na C zaznaczonej.
Budowa, lewa budowa.
Chłopaki, podjedźcie może tym czołgiem trochę bardziej tą autostradą, tam do przodu pod nich.
Dobra.
Będziecie już tam ich szybciej od razu widzieć, nie?
Są przy kontenerach.
Zabił mnie w jeepie. W C. Law jedzie autostrada na B. Na górze.
Lawa autostradą na B jedzie. Na górze
Co?
Las na górze.
jest.
Dobra.
Kurwa.
O, dostaliśmy.
Zaraz go tu może przy...
Czekaj, Alu. Będę spawał.
Słabo tu mnie sobą widzi.
Y, żyje tam law nasz, daj sobie radę.
Chyba zmień tego Javelina, bo zobacz, masz lawa przed sobą na dole.
Nie trafiam go w ogóle.
Dobra, nikt go nie naprawia już.
Zostaję bazukami z prawej strony.
Unieruchomiony. Unieruchomiony.
Wyszedł z niego koleś, koło skiby jest.
Y, Heniu, uważaj, za nami na schodach chyba jest.
Dobra. Jest jeszcze jeden piechociarz.
Law zniszczony.
Tam widziałem, nasz zginął. Tutaj jeszcze
Mam jednego
Dobra.
nasz zginął.
piechociarza tu na górze.
Zniszczy, dobiję go, dobiję go.
Dobra, skuwa.
Na moście jest jeden.
Dobra. Dobra.
Jeden był na moście. Pod mostem, zaznaczam.
Czołg jedzie.
Skiba, lećcie na mnie z C cztery, z
Dobra, mam go. Y,
Na B dołem.
tym, z R P G.
Heniu, uważaj, z przodu czołg.
Od ich respa jest blisko.
Heniu, z przodu, z przodu czołg.
Czołg nieruchomiony.
Zdjąłem go.
Dobra.
Czołg nieruchomiony.
Jedzie. Y, daj Heniu może na czołg, na czołg, ratuj
Potrzebuję
Biegnie tyłem.
czołg.
naprawy.
Panowie, biegnie tyłem na transformatory.
Kurach, kurach na prawa lawa, pomóż.
Uważaj, tutaj mamy C cztery po prawo. Dobra, mam C cztery, mam C cztery.
Prawa budowa.
Spoko.
Zaznaczyłem dwóch gości pod mostem na autostradzie.
Chyba dwóch gości pod mostem na autostradzie masz.
Naprawiam, naprawiam.
O kurwa. Dobra, poczekam.
Chłopaki, to starajcie mu się na plecy. Albo my, Alu, chodź tutaj, pojedziemy przez C.
Dobra, y, czołg u nas zdjęty.
Cofnij tutaj, wjedziemy. Kurwa, zaryzykujmy podejść pod to C.
Przez T czy jak?
Mamy taką przewagę, że...
Pochylnia od C, pochylnia od C koleś przebiega.
Spokojnie. Ej, panowie, za dużo gadacie teraz.
Zaznaczyłem go.
Za dużo gadacie. Las jedzie. Yy, od tej, od ulicy tam.
Słuchajcie, yy,
Będzie wjeżdża, wjeżdża rampą.
law wjeżdża od C.
Alu, mina, mina, uważaj, mina! Alu, cofnij, cofnij!
Widzę, widzę, widzę.
Za, za lawem masz, pie, macie piechotę za lawem. Po prawej stronie, w tej budowli.
Zniszczona, zniszczona.
Bazukami dostaję z prawej strony. Law zniszczony biegnie, piechota, C cztery.
Piechota.
Da się im ukraść pojazd.
Oj, niepotrzebnie przyjąłem.
Zostawiają pojazdy puste przy końcu.
Dajesz się, nie biegniemy po czołg może.
Dobra, dawaj, Alu, wjeżdżamy tutaj na tą pochylnię.
Wodnikiem mnie zabił.
Dobra.
Na górę czy?
Chyba mamy czołg na A, mamy czołg na A.
Dawaj, Alu, dawaj, dawaj. Tak, jedziemy, kurwa.
Mamy czołg na A.
Bo weźcie nasz czołg z respa. Heniu albo Kac. Miny, Alu!
Lecę, lecę.
Czołg na A.
O kurwa, nie widzę, nie widzę.
Kurwa.
Ja się respię na A, jakby to kurak
Na A wbiło
Cezario
na to.
dwóch piechociarzy.
powrót. Albo nie, Cezario zostaw.
Ja się, ja się respię na A. Mamy już towarzystwo
Pomóż tutaj
Dwóch piechociarzy i to.
na A, mamy piechotę.
naprawiać ktoś.
Y, A nam przyjmują.
Dobra, Alu, nie.
Mamy już piechotę na A.
Aluminy przed nami, zaznaczyłem.
Tak, cofam się na, czy?
Gumeko cofnij na A, a Kac i Heniu weźcie czołg z respa.
Spokojnie, spokojnie.
Już, już jestem w bazie
Bazuki walą.
Cezario cofamy.
naszej.
Jest jeden piechota na A.
Na B nikogo nie ma jakby to.
Kurwa.
Piechota, piechota na A. Spokojnie.
Rakietami będzie we mnie napierdalał szmata.
Z prawej, z prawej.
Jest y, w blaszaku na A.
Piechota na A.
Czołg.
Kurwa. I czołg, i czołg na A.
I z tyłu też dostałem. Za skałami tu jest. Dwóch jeszcze jeden.
Zdjęty, jeden za skałami, jeszcze jeden jest.
Dobra, czołg zdjęty.
Jeszcze jeden.
Zdjęty drugi. Lawik tu jedzie.
Law wjeżdża.
Czołg zniszczony.
Piechota została.
Mamy C, chłopaki.
Naprawiam czołg.
Naprawiaj tam, Heniu.
Mamy też A.
Pomagam też ci, Alu. We dwóch cię spawamy.
Dobra.
Już się zmieniam, Heniu. Musimy się zmieniać. Jak dobry tandem pracujemy, kur.
Tego też na plecy.
Dawaj go, Alu.
Chyba dlatego za bardzo wychodzisz.
Dawaj Cezario, dawaj, go, go, go. Cezario, wysoko.
Dasz radę, Alu?
Przypierdólcie mu z bazuki.
Wygrywasz czy jak?
Nie, o dobra, poszedł. Ale ciężko.
No ekstra.
Od czterech piechoty tu biegnie.
Rzucam mu, rzucam mu.
Kurak, pamiętaj o zdjęciach.
Od strony kresu. Przełącz, cofnę trochę.
Kurwa, zablokował się.
Ja jestem tutaj na A. Bronię dojazdu, jakby co.
Na B ktoś pobiegł. Biegnij Cezaria tam mi pomóc ten.
Sorry.
Ja zostanę tu.
Ja idę tam na drugą stronę, bo drugiej strony nikt nie pilnuje.
Sorry, Heniu.
Ej, już na B jest. Pie... Piechociarz na B.
Z bazukami na piechotę.
Dobra.
Kas, podjedź trochę
Pod mostem na B.
Chyba u ciebie są.
Biega schodami na A będzie.
bardziej tym czołgiem.
Dwóch.
Do przodu.
Czołgiem, Kas, trochę podjedź bardziej ich w respa.
Jadę, jadę.
Jeszcze jeden.
O, hej, nie mogłeś się na mnie odrodzić.
I trzymamy ich teraz, chłopaki.
Jest na górze tutaj.
Zdjąłem go.
O, w mordę.
Zdjąłem go, mam go tam na A.
Dobra.
Róbcie zdjęcia, pamiętajcie o zdjęciach. Hadi, pamiętaj o zdjęciu.
Chyba do przodu idź.
Kurak, kurak pamięta.
Idź tam pomóż.
Respię się na tobie, żalu, czekaj.
Dobra, tu piechota się zbliża do C.
Ej, nie atakujcie respawnu jakby co.
No od razu na działo. No nie no, tu już jak biegną strzelają, to strzelamy.
Przed nami.
O kurwa, naprawa przy lawie potrzebna.
Uuu.
Zabili mnie, zabili mnie, Heniu.
Dobra, idą na A, ale...
Podnoszę, podniosę.
Alu, cofaj, ale pomału.
Raczej już ich mamy.
Nie wiem, bez szans, za dużo tych.
Kurwa, ale nasz, ale nasz czołg tak już.
No dobrze było, zajebiście.
Na C wbija las.
I, na, i czołg też. Czołg nam po lewej też. Cofnijcie się. Oddajcie, możecie im oddać to jakby co. Stawiajcie opór, ale bezpiecznie. Stawiajcie opór, ale bezpiecznie tam, żeby, żeby za dużo ticketów nie stracić.
Jeszcze mają szansę wygrać.
Dwa pojazdy jadą na B.
No widzisz, Kiba.
Szczerze spodziewałem się trochę lepszego meczu. Z ich strony.
Las jest na pochylni.
Czołg, czołg, kurwa.
Są od C jadą.
Czołg na, czołg na ulicy, uważajcie. I las na B.
Zjechali pochylnią od
Ale gdzie na
Panowie,
C na B.
ulicy?
musimy się wrócić.
Gdzie na ulicy?
Pan, panowie,
Dokładne info i
Na B.
wró- musimy się wrócić.
select. Na B, dobra.
Na pochylni przeciwnika.
Mam lawa, jadę.
Pochylnia C od B już zjechali, jeden jest yy, koło Transformersów.
Las na Transformersa.
Dobra, chłopaki, tylko tak, bez podniety się skupiamy w drugiej rundzie, żeby głupio nic nie stracić. Gramy to samo po prostu.
Dokładnie. Chyba nie wychodź tak ostro do, do, do tego. Do przodu na razie. Na początku.
Ale Palu, powiem ci, bo ładną akcję zrobiliśmy z tym, z wjazdem na C.
No.
Pogrom im tam zrobiliśmy tym kurwa lawem.